Hej, cześć i czołem, witam was w szóstym odcinku z Minecrafta na serwerze Teamcraft i dzisiaj mam news. Zauważcie, że mam już diaksowy miecz, diaksową zbroję i w ogóle jest OP. Wykupiłem sobie VIPa na tym serwerze, ale powoli zaczynam myśleć, czy to był błąd, bo ten serwer zaczyna trochę moim zdaniem schodzić na psy. Patrzcie, usunęli teksturki głów i prawdopodobnie pisze Cowhead, nie ma. Nie wiem, co się dzieje z Fire'em. Fire'a w ogóle ostatnio nie ma. Pewnie ma jakieś egzaminy czy coś takiego. A, i przepraszam, że długo nie było odcinka. Miałem dość dużo testów, więc musicie mi to wybaczyć. Pokażę wam, co się tu zmienia. No zbytnio nic to wam pokazuję, no. No nie wiem, ogólnie jestem troszkę biedny. No i troszkę też niebiedny. Ale w tym odcinku chciałbym wam ogólnie powiedzieć, co zaszło, jak będzie i jakie serie będą. Będą serie Skoda czwórki. Tak, będą. Są odcinki, tylko że jeszcze nie wrzucone. Co tu pisze? O, koń i oś. O. Dzięki, Bartek. Pozdrawiam cię. Bardzo cię pozdrawiam, dziękuję za konia i osła. Fajera nie wiem, dlaczego nie ma, ale no trudno. I słuchajcie, chciałbym do was się zapytać. Patrzcie. Słuchajcie, chciałbym zrobić takie coś, żeby, słuchajcie, można by było... Co to jest? Nie masz tyle pieniędzy. A, nie mam tyle pieniędzy. Może, słuchajcie, zapraszam, będziemy grać na nowym serwerze. Będziemy grać na nowym serwerze, prawdopodobnie który ja stworzę. Serwer jest w budowie. I piszcie, kto by chciał dołączyć na ten serwer. Tutaj będziecie mieć w linku albo tu chwileczkę, o, tu będziecie mieć adnotację czy coś takiego do kanału Fire'a prawdopodobnie. Możecie tam zobaczyć jego odcinki. On chyba ma tylko jeden odcinek. No i co, resztę odcinków sobie nagramy, resztę odcinka sobie nagramy na czym? Nie na PvP, tylko może... A zaraz zobaczę. Nie muszę chyba wpisać hasło. Okej. No i wybierzmy Skyblock.
Kurde. Creative, Skyblock, Water, Cave, Sky. A dobra, weźmy Skywars, choć jestem bardzo wielki Skywars, ale dobra. Ja rzadko gram na Skywarsach, ale to nie jesteśmy na to. Za mało punktów wiedziałem. O kurde, jakaś nowa mapa. Nie wiem. Enchanting, to całkiem, całkiem. Drodzy sobie. No fuck! Jestem głupi. Mówiłem wam, że jestem głupi w Skywarsach. Mówiłem. A nagrałem to tylko dlatego, żeby wam powiedzieć, bo widziałem, że jest dość duży ciąg na Skywarsy, więc... No nie, kurde, ja coś czuję, że będzie seria uczymy grać Maxa w Skywarsy. Ja to czuję. Tam miałem całkiem, całkiem itemki. Hop, dobra, to ja teraz regenerację, potkę i tyle. Na dole powinna być jeszcze skrzynka. To jest jeszcze serwer, tak, to jest jeszcze serwer Teamcraft, pewnie się zastanowi. Nie, zarąbiście, zarąbiście. Jak teraz to zladżę, to nie obrażę się, jak nazwajecie mnie piłkę. O, śnieżki, idealnie. Tutaj te niepotrzebne rzeczy dam. To czy mi się przyda, nie wiem. Wezmę na pewno strzały. Zapasowy łuk. No i chleb. No nie zapominajmy oczywiście o... Pewnie już coś jest u góry, tak? Nie, jeszcze nie ma. No to co, ja się tu zabezpieczę lepiej.
Mam tu kilo. Szkoda, że nie mam kilofa. Nie mam kilofa. A ja mam przecież drewno. Jest drewno, jest okej. Nie wiem, ja chyba nie będę z tym wychodził. Nie, potrzebny mi jest naprawdę kilo, bo... Raz, dwa, trzy, trzy, dwa. No, trzy powinny być. Raz, dwa, trzy. Okej. Okej, przy okazji odkryłem to, hop. To od razu przerobię to na tyle patyku. 3D. Tak. Enchant. Enchantuję sobie od razu moją zbrojkę. Na ósmym potrzebuję, a siódmym może. Unbreaking One to po prostu jakoś nie zachwyca, ale Protection 1 to już lepsze. Unbreaking 1 Protection. Projectile Protection, nie wiem co to. Może raz widzę taki enchant. I Blast Protection. Na szczęście mam jeszcze jeden liverowy. Teraz ma coś dobrego być. Aha. Już nie mam tego. Może będą się mnie bardziej bać. To nawet nie jest głupi pomysł. Hop. No i żelazny miecz. Znaczy, nie, jak mi się to uda, to jest. Hop, hop, hop. Zdałem sprawę, jak ja jestem głupi. Po co ja enchantowałem te liverowe rzeczy. Tak pewnie mi nie wystarczyło tego, ale...
Trzeba będzie poszukać, ale żelazny miecz jest to już coś. Wow, wow, to się buguje, to się buguje. No w sumie na nic by mi nie wystarczyło tego żelaza, to w sumie nie wiem. Biorę co najwyżej, co mogłoby się mogło, podkreślam, by się przydać. To już by się na pewno. No, czuję się pro. Mam dość dobrej itemki. To myślę, że mogę raczej wygrać. Jestem głupi, ja sobie nie zenchantowałem łuku. Shit. Hop. Nie mam dość skilla tego, bo dość dawno Minecraftem nie grałem, tylko kopałem, szczerze mówiąc. Za chwilę.
Nie nabierze mi się niczego. Moi rodzice coś tam gadają. Wow! Jakiś ziomeczek ostro nawala. Nie, naprawdę tego cipa z łuku. Wow, fuks. Fuck. Nie, nie, nie. Nagle żeś se zniknął. Cholera jasna, gdzie on? A to gnida ma tam enchant. Pewnie nie wie, skąd strzelam. Tylko mi, gościu, dajesz strzał. O fuck! Zobacz. Ja? Nagrywam. O fuck, fuck, fuck. Zastanawiam się, czy... O. Cinciarz.pl walony! Ze szmateksu co coś wziął. Ha! Free kill.
Joj, wygrałem! Nie wierzę, patrzcie! Ale fuks, ale fuks. To całkiem niezły jestem. Śnieg, wooden sword, lever, lever boots, enchanted wooden apple, lever helmet, lever chest. Może będę miał to. Chyba trzeba zrobić. Nie, to chodź, ale 25, 10. 10, 5, 4, 3, 2, 1, hop. Szkoda, że nie ma żelaznego miecza. Okej, ja już na szybko zrobiłem takie coś. Bo jak znam życie, to taki później znów, wiecie, uratuję. Kurde, nie mam strzału. A nie, mam. To nie. Bezpieczeństwo. A coś pod tym mam? Nie. No nie. Coś jest. Boję się. Nie przeżyję. O, nawet. Szkoda, że nie ma żelaznego. No to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć, subskrybujcie.